To już dziś. Rolnik szuka żony wraca na ekrany. Kiedy i gdzie oglądać pierwszy odcinek dwunastego sezonu? Kim są uczestnicy show T V P? Sprawdźcie, co już wiadomo, o której godzinie dziś Rolnik szuka żony dwanaście w T V P jeden. Gdzie oglądać powtórkę? Rolnik szuka żony to program cieszący się niesłabnącą popularnością. Telewizja Polska przygotowała już dwanaście sezon. Kiedy i gdzie oglądać pierwszy odcinek tej odsłony? Dla widzów czekających na wspomnianą edycję mamy dobre wieści. T V P jeden pokaże pierwszy epizod dwunastego sezonu Szasz już dziś, w niedzielę, czternastego września. Emisja rozpocznie się o godzina dwudziesta pierwsza dwadzieścia pięć. Kto przegapi program w T V, ten będzie mógł sięgnąć po powtórkę, ta za darmo będzie dostępna na stronie V O D. Kim są uczestnicy Rolnika? Tym razem fani randkowego show już wcześniej poznali piątkę osób, które po tawa odcinku zerowym otrzymały największą liczbę listów. Są to Roland, trzydzieści siedem lat, Barbara, trzydzieści dwa lata, Krzysztof, dwadzieścia osiem lat, Arkadiusz, dwadzieścia cztery lata, Gabriel, trzydzieści jeden lat. Przed rozpoczęciem sezonu publiczny nadawca przybliżył widzom sylwetki rolników i rolniczki, publikując na stronie W ich opisy. Nieco szerzej widzowie poznali wspomnianą grupę wiosną, kiedy to wyemitowany odcinek z wizytówkami. Co więc wiadomo o bohaterach? Barbara z Rolnik szuka żony dwanaście, Basia to jedyna rolniczka w tegorocznej edycji programu. Pochodzi z Mazowsza i z dumą nazywa siebie kurpianką z krwi i kości. Od najmłodszych lat związana jest z życiem na wsi, dziś razem z rodzicami prowadzi gospodarstwo specjalizujące się w hodowli bydła mlecznego.
To jednak nie wszystko. Basia realizuje także swoje marzenia o agroturystyce, które pojawiły się, gdy miała zaledwie trzynaście lat. Jej pasją są konie oraz folklor. Od czasów szkoły podstawowej związana jest z zespołem pieśni i tańca, którym obecnie kieruje. Była również sołtyską, co tylko potwierdza jej zdolności przywódcze. Uczestniczka show mimo trudnych doświadczeń w życiu prywatnym, rozstaniu po zaręczynach, nie traci wiary w miłość i marzy o założeniu rodziny. Arkadiusz z Rolnik szuka żony dwunastu, Arek pochodzi z województwa lubelskiego i razem z ojcem prowadzi trzydziestohektarowe gospodarstwo warzywno-zbożowe. Uprawiają między innymi cukinie, dynie, ziemniaki i różne zboża. Arek to wysoki, szczupły blondyn, który wolny czas najchętniej spędza na sportach zimowych, pasjonuje się motoryzacją i spotkaniami z przyjaciółmi. Jest konkretny, a jednocześnie otwarty i przyjazny. Za sobą ma jeden poważny związek, który zakończył się, gdy okazało się, że partnerzy mają różne plany na przyszłość. Krzysztof z Rolnik szuka żony dwunastu. Krzysztof prowadzi rodzinne gospodarstwo na Podlasiu o powierzchni około stu hektarów. Specjalizuje się w hodowli bydła mlecznego oraz uprawie zbóż i kukurydzy na paszę. Każdy dzień zaczyna o świcie, a największą satysfakcję czerpie z pracy w polu. Choć obowiązków nie brakuje, radzi sobie samodzielnie, jego brat mieszka i pracuje za granicą. Krzysztof od zawsze pomagał ojcu i wiedział, że chce kontynuować rodzinną tradycję. Ma za sobą dwa poważne związki, a ostatni zakończył się rok temu. Gabriel z Rolnik szuka żony dwunastu. Gabriel z Wielkopolski prowadzi sześćdziesięciohektarowe gospodarstwo, zajmując się hodowlą bydła opasowego i uprawą zbóż.
Od najmłodszych lat wiedział, że przejmie rodzinne obowiązki. Ukończył technikum agrobiznesu, a następnie studia inżynierskie i magisterskie, jednocześnie rozwijając swoje gospodarstwo. Uwielbia podróże, szczególnie te w towarzystwie bliskiej osoby. W dzieciństwie stracił mamę, a macocha stała się dla niego ogromnym wsparciem i dziś łączy ich wyjątkowa więź. Rodzina odgrywa w jego życiu kluczową rolę, a ojciec jest dla niego prawdziwym autorytetem. Roland z Rolnik szuka żony dwunastu. Roland wraz z rodzicami prowadzi ekologiczne gospodarstwo w okolicach Łodzi, specjalizujące się w uprawie warzyw, od kalafiora, przez fasolę, aż po kapustę i paprykę. W wolnych chwilach chętnie czyta, zwiedza ciekawe miejsca i aktywnie spędza czas, na przykład jeżdżąc na rowerze. Mieszka z rodzicami i babcią, którzy od dawna namawiali go na udział w programie, wierząc, że dzięki temu pozna wyjątkową kobietę. Studiował w Warszawie, ale szybko zrozumiał, że życie w dużym mieście nie jest dla niego i wrócił na rodzinne gospodarstwo. Ostatni poważny związek Rolanda zakończył się dwa lata temu.